Górka w Radzionkowie coraz bardziej się rozwija. Domy, Księża Góra i ogród botaniczny. Niestety komunikacja tej części Radzionkowa z pozostałą częścią miasta nie jest najlepsza. Najbardziej obrazuje to ten wiadukt, pod którym przechodzą mieszkańcy i jeżdżą pojazdy.
Komunikacja w okresie zimowym to w zasadzie wszystko odbywa się tutaj przez ten most. W tej chwili jest kilka dojazdów alternatywnych, między innymi od ulicy Kurzaja za restauracją Letocha, od ulicy Cmentarnej z Świętego Wojciecha ze strony Orzecha. Natomiast to nie rozwiązuje tego problemu.
Problemem tym zainteresował się sam samorząd, zlecając opracowanie studium komunikacyjnego do 2029 roku. Miasto chciało, żeby ten problem został rozwiązany.
My dzisiaj mamy gotowy projekt budowy drogi księżogórskiej i Anieli Krzywoń, który łączy już jakby szczyt górki, czyli Księżą Górę z obwodnicą piekarską. Ten projekt jest na liście rezerwowej na drugim miejscu na RPO. No, mam nadzieję, że przynajmniej w części go wykonamy w najbliższych latach.
To nie koniec pomysłów na rozwiązanie tego problemu.
Kolejny etap to dzisiaj utwardzamy technologicznie drogę łączącą ulicę Marii Dąbrowskiej z Rojcą, ulicą Nieznanego Żołnierza. Remontując prawą stronę górki, te technologiczne płyty, które tam 30 lat leżały na ulicach, przekładamy je, żeby ciężki sprzęt mógł dojeżdżać w tamte tereny, między innymi do budowy ogrodu botanicznego, do budowy tam domów jednorodzinnych. Czyli to taka droga technologiczna, ale która usprawni dojazd dla ciężkiego sprzętu. No i w ostatnich tygodniach też bardzo ważna decyzja, zmiana planu zagospodarowania przestrzennego, który w przyszłości umożliwi również połączenie z piekarami przy Kopcu.